Hej, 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 witam was ponownie po raz piąty już w grze Infamous First Light i przypominam, że zakończyliśmy kolejną porcję wspomnień Fetch. E, wspomnienia te polegały na tym, że e, teoretycznie odzyskaliśmy wolność dla naszego brata. E, ten koleś, który naszego brata przetrzymywał, odzyskał władzę w Seattle po tym, jak pomogliśmy mu skontaktować się z komisarzem, a nam kazano się wynieść, przy czym e, zwabiono nas do miejsca, w którym teoretycznie miał nas, nasz brat się znajdować e, i tam próbowano nas wykończyć. I w tym momencie przy, wspomnienia się przerwały. No i mam wykorzystać to, co sobie przypomniałam, ewentualnie przypomniałem, teraz tutaj właśnie w tym pomieszczeniu treningowym. Więc zobaczmy, czegoś tak naprawdę nauczyliśmy. Okej, czyli chodziło o po prostu wykorzystanie um...
Imponujące. Czemu nie pokazałaś mi tego wcześniej?
Bo to szkolenie działa. Ja czuję się dobrze. Potrzebuję większego wyzwania.
W porządku, panno Walker. Podążaj za żółtymi liniami. Trzymaj się środka korytarza. Gnębi panią wiele demonów, panno Walker. Przewodnik, który tworzy te hologramy, ma obsesję na punkcie gry komputerowej o demonach. Nie przepadam za nimi, ale idealnie nadają się do celów szkoleniowych.
Eugene oczywiście im to wszystko projektował. Eugene, którego znamy z podstawki. Ah, dwadzieścia demonów. Dobrze. To w ogóle zdycha czy nie zdycha? Dobra. A, z tyłu leci. <laughs> Co nic nie mówicie?
Dobrze jest zadawać im ból, prawda? W tym świecie przetrwamy tylko my lub oni.
No, całkiem spoko.
Musimy się bronić.
Czy może po prostu wysłać kolejnych? Co to jest? A, mam te kulki niszczyć, tak? Zniszczyłem obie. Dobra. Właściwie to macie te samonaprowadzające.
Te istoty nie są prawdziwe, ale satysfakcja z ich zabijania jak najbardziej. Pomyśl o Shane'ie. Wykorzystaj swoją nienawiść, by zyskać siłę.
Kurde, latające. Pamiętacie chyba z samej gry, co? Ale szybko padają. Mega słabe. Demony też były łatwe.
Dobrze. Gniew pomoże ci kontrolować otoczenie. Jesteśmy przewodnikami. Naginamy rzeczywistość do swojej woli.
No niszcz te kulki! Żadnych nie mogę trafić.
Nie jestem muchą, spaduwa!
Eee. Co to jest? Co to jest?
Spaduwa!
Dobra, po nim. Kuleczka rozwalona. I jak rozumiem, ostatnia, dziesiąta seria, dziesiąta grupa.
Świetnie, zabij je. Twoje moce nie są dziełem przypadku. Wykorzystaj ten dar.
Muszę podlecieć do jakiegoś punktu, w którym mogę naładować moją moc, na przykład tutaj. Dobra. I
Nie jest źle, jak dotąd.
cały czas jest... Strącić...
Zdaje się, że dobrze się bawiłaś.
Okej. Dopiero doczytałem, jak mam je z siebie zrzucić.
Delektuj się tym doznaniem. Wyzwól swój potencjał.
Czyli co, coś jeszcze mnie tutaj czeka, czy już koniec? Odblokowujesz misję przetrwanie, bla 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 bla, wiem jak działają areny.
Czy ty widzisz, co potrafisz? Przewodnicy, którzy uporządkują swoją przeszłość, mają przed sobą przyszłość. Chciałabym usłyszeć zakończenie twojej historii.
Shane chciał mnie zabić i nie miałam wyjścia. Musiałam przecież uratować Brenta. Jakoś. Ryzykowne. Tak. A jakie miałam inne wyjście?
Nie żyje? No mam nadzieję. Wpakujmy jej jeszcze parę kulek.
Rekiny?
Wiesz, dla pewności.
Gdzie jest Brent?
Ale to chyba nie ma sensu dyskutować, co? Po prostu ich uciszmy. Nie pieprzą się w ogóle, od razu strzelają do mnie.
Ci kolesie muszą się jakoś porozumiewać. O, zestaw słuchawkowy.
Eee, przeszukaj bandytów.
I nawet pasuje.
I nie wpadłaś na to wcześniej!
Konwój numer trzy. Widzicie gdzieś Walker? Shane rozwiązał problem. Ona nas nie znajdzie, bo cały towar jest na ciężarówkach.
Jak spalę Shane'owi te ciężarówki, to od razu przyleci. Muszę je tylko znaleźć. Przydatne info.
Okej, lecimy do przekaźnika w takim razie.
Witajcie, ciężaróweczki. Już po was.
Mam je zniszczyć po prostu?
Jakieś kłopoty?
Nie, żadne.
Paranoję łapiesz? Niczego tu nie ma.
No ile można? Aha, bo to jest ten trujący dym. Jezu. Mam teraz na takie pierdoły uważać, naprawdę. Czy możesz się łaskawie rozwalić? Bo już widzę tam troszkę więcej się pojawiło, ale ciężarówka ogólnie się ładnie trzyma, nie?
Powietrza.
Dobra, może po prostu zrobię tak. No niszcz się! Chyba że mam te beczki na przykład rozwalić. Wybuchnie? Czy coś się stanie? Nie. Co za bezużyteczne beczki. Dajcie neon. Albo inaczej zrobię. O Jezu. Aha, mam pewnie tego podejść i rozwalić od tyłu, co? Ale bzdura!
Wiem, jak go wpienić.
Ależ bzdura! Dobra, lecimy po kolejną. A, tam to się na przykład porusza. Czy, czy też dopiero gdzieś podjeżdża? O, druga nadjeżdża. Idealnie.
To były strzały? Jimmy, człowieku, odezwij się!
Wyczyszczone. Wyczyszczone. Gdzie jest ten drugi koleś? Przecież oni tu stali przed chwilą. Wszystko mu tu rozwaliłem, czy coś? <gasps> Czaję! Wszystko trzeba dosłownie oczyścić. Dobra, będę wiedział na przyszłość.
Okej, czyli muszę wrócić jeszcze do tamtej. Najpierw wyściemy tylko neon.
Hej, szefie!
Ale niespodzianka. Pogadajmy.
Czas na gadki minął. Co, chcesz gadać? Pogadaj ze swoim rozsypanym towarem.
Nie, nie zrobiłaś tego.
A właśnie, że tak. Pa, kochanie.
Nie rozłącza się, ty!
Coś tu jeszcze jest? Nie, z tej strony do naznaczenia ciężarówka. Dobra, wszystko. Reapera ładnego narysujemy.
Fajnie.
Ślicznie.
Zgadnij kto?
Słuchaj no, rozwal jeszcze jedną ciężarówkę, a odrąbię mu łapę. Słyszysz?
Niczego mu nie zrobisz.
No, przekonajmy się.
A jak myślisz, co ja teraz robiłam? Brent to twoja jedyna, jedyna karta przetargowa. Tylko on chroni cię przede mną.
Jeśli dalej będziesz niszczyć mój sprzęt, pożałujesz.
Gdzie to jest, ja się pytam. Czy to jeszcze przed chwilą tu było?
Co jest grane? Wszystko w porządku? Zaczynam się denerwować. Trzymajcie się planu! Nie zatrzymywać się!
Tu jest antena jakaś. Sobie po prostu z niej skorzystamy. Która jest najbliżej? Ta mimo wszystko. Jakaś antena, jakaś antena czy coś?
To były strzały? Jimmy, człowieku, odezwij się!
Jest antena, dobra. Jest ciężarówka. Powinna wyjechać sama z tej strony. Ale o dziwo jej nie widzę. Co jest, skręciła w tą mańkę? Kurde, dobra. Wchodzimy na górę i sprawdzamy jeszcze raz. Jest antena? Jest. Tędy, tędy, tędy i zgarniemy ją na dole. Mamy cię, suko.
Mówię wam, to ta neonowa dziewczyna. Uważajcie na neony!
Co mnie tam z tyłu trzepie? Druga ciężar... <gasps> Druga ciężarówka, jak się cieszę! Dobra, muszę troszkę odczekać. Ale zaraz będzie po chłopakach. Tego w nóżkę specjalnie. Dobra. Dragi rozwalone. Z tej maniury tak samo.
Ty cholerna! Gosie!
Koń się dokładnie. Ktoś jeszcze? No, jeszcze niestety trochę ich tu jest. Kurde, skończy mi się neon. Dobra, jeszcze ktoś na górze jest. Nie, już na dole. Zbiegł. Sam się zabił? O co chodziło? <laughs> Widzieliście chyba to sami. Dobra. Trzecia.
To się nie zmyje.
Czwarta też już czeka, tylko jeszcze trzeba dragi rozwalić do końca. I jeszcze dwie.
Mhm.
O, lecimy na górę w takim razie.
O, chyba straciłeś kolejną porcję towaru, królu Seattle.
Czemu to robisz?
Wypuść Brenta, to przestanę.
Nie. Oddaj się w ręce dozowców, to go puszczę. Słowo harcerza.
Nydyrydy, brak.
Co się dzieje? W ogóle kto mnie tam próbuje strącić? Nie widzę skąd w ogóle mnie tam próbują brać. A, już widzę. Spieprzajcie w ogóle, jeden się chowa, drugi wyskakuje. Serio? Serio? Dobra. Dawać neon. Dzięki, Cooper. A... Dobra.
I ostatnia ciężarówka, słuchajcie.
Ulala.
Szybko lecimy na jakiś dach, czyli chyba najszybciej z tej strony.
Chciałabym zamówić trochę dragów. O, zaraz, przecież ty już nie masz towaru.
Dozowcy cię namierzyli. Wiedzą, że niszczysz mój ładunek. Zacznij uciekać.
Myślę, że chętnie dowiedzą się, co to za ładunek. Oni i prokurator.
Nie zależy im na mnie. Interesują ich tylko dziwadła takie jak ty. Ja jestem pomocnym obywatelem.
Ta, na pewno przymkną oko na twój narkobiznes, jak mnie złapią.
Trochę mam do tej ostatniej ciężarówki.
Halo! Chłopaki!
Ale na szczęście z miasta nie da się uciec.
Jesteście tu?
Tu na górze znowu sprawdzimy. I jesteśmy już stosunkowo blisko.
Mówcie coś! Kolesie z bronią na zewnątrz się niecierpliwią! Ona tu jest! Gdzie? Nie widzę! Cholera, chrońcie ciężarówkę!
Dobra. To też nie będzie trudne. A może będzie? Dobra, spieprzamy, spieprzamy, spieprzamy gaz! Nie lubię gazu. Muszę troszkę dać na wstrzymanie. Ej, ziomek. Teraz na górę. Szybko wbiegniemy, przed snajperem się schowamy i... Gdzie są ci goście? Bez kitu, gdzie oni są?
Wezwać wsparcie!
Dobra, najważniejsze, że on nie żyje.
Natychmiast! Potrzebujemy tu wszystkich!
Jest jeden. Jest drugi. Tam jest na balkonie jeden. Czy oni się cały czas rodzą? Oni cały czas przychodzą kolejni. Jak ja mam to zrobić? Kiedy ja mam to zrobić? Dajcie mi spokój.
Wyssij neon przede wszystkim. Na zdrówko słodziutka. I... Dokładnie. Rozwal dragi mimo wszystko. Tego typa też możesz olać. Jeszcze jeden łeb tutaj. No teoretycznie zostało ich dwóch, tylko nie wiem, co mi napieprza z tej mańki na przykład. Skąd ty się to stary wziąłeś? To was już nie powinno być. Dobra, ostatni.
Co się dzieje do cholery? Ona nie żyje? Cholera, niech ktoś się zgłosi!
To dla ciebie, Brent.
Kończymy ciężarówkę ostatnią. Szósta z sześciu! No i dobra, misja wypełniona, jak rozumiem. Jeszcze jakiś telefonik, jakieś pogróżeczki albo coś. Zróbmy to.
Co tam? Udało ci się dodzwonić do chłopaków z ciężarówek?
Ty szmato!
<laughs> Twój gang nieco się skurczył. Czy jedną osobę w ogóle można nazwać gangiem?
Dobra, chcesz mnie dopaść? W porządku. Jestem w Crocodile. Czekam na ciebie. Przysięgam na grób matki, że rozwalę ci łeb.
O, buziaki.
Buzioczki. No dobra, słuchajcie. Skoro Shane, on się Shane nazywa, prawda, chce się spotkać, no to bardzo chętnie, bardzo, bardzo chętnie wyświadczę mu pewną e, przysługę, no i złożę wizytę. A na dzisiaj to wszystko. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia już niedługo. Pa, pa.